Eksperci Atres to specjaliści o ponad dwudziestoletnim doświadczeniu. Dzięki temu nasze rozwiązania transportu wewnątrzzakładowego to przemyślane i wytrzymałe konstrukcje tworzone w oparciu o trzy solidne filary. Pierwszy to ludzie.
Spotykając się z klientem, nasi handlowcy rozpoznają jego problemy i potrzeby.
Drugi filar Atres to nauka.
Nauka wspiera i rozwija kompetencje technologiczne ekspertów Atres, a współpraca z Politechniką Poznańską owocuje zgłoszeniami patentowymi i publikacjami naukowymi.
Trzeci filar to technologia. Nasi fachowcy tworzą koncepcję produktu zaprojektowaną pod konkretną fabrykę.
Po złożeniu zamówienia klient zatwierdza projekty, co jest ostatecznym wyrazem akceptacji. Następnie produkujemy prototyp. Gdy zostanie zaakceptowany przez klienta i pomyślnie przejdzie testy, wdrażamy produkt.
Od rozpoznania potrzeb po serwis wózków naszych, a nawet naszej konkurencji. W branży działamy kompleksowo. O logistyce myślimy całościowo. Atres. Wspieramy nowoczesną intralogistykę.